Pochwalony Jezus Chrystus. Piątek, stajemy w obecności Bożej i dzisiaj Pan Jezus mówi taką przypowieść. Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie rośnie, kiełkuje, on sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon. Najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Chciałbym, żebyśmy usłyszeli dzisiaj te słowa. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie, on sam nie wie jak. Bardzo dużo rzeczy dokonuje się w naszym sercu, w naszym życiu, że nawet nie wiemy, jak to się dzieje. Obmyślamy różne sprawy, troszczymy się o różne rzeczy i w pewnym momencie przychodzi łaska, która jest w stanie zmienić wszystko. Łaska, która rozświetla drogę. To jest, to jest działanie Boże. Działanie Bożej mocy. Łaska rozświetlająca. Zapragnijmy czegoś takiego. Zapragnijmy usłyszeć, zobaczyć, że dookoła nas Bóg pracuje. On pracuje w naszym sercu, pracuje dla nas przez różnych ludzi. Że czy śpi, czy czuwa, tam cały czas się wszystko rozwija w nas. Oprócz tego oczywiście mamy też świadome działania. Podejmujemy jakąś modlitwę, podejmujemy jakieś wyrzeczenie, podejmujemy konkretne rzeczy, które mają nam pomóc w jakiejś naprawie czegoś w nas. To się dzieje. Ale to są, zobaczcie, momenty naszego życia. A tak naprawdę Bóg działa na nas, dla nas, pracuje non-stop. I mamy budzić wdzięczność wobec Boga, że jest Bogiem, który tak bardzo się stara, abyśmy mogli rosnąć, abyśmy mogli się rozwijać. I ta wdzięczność dzisiaj niech nam towarzyszy. Że ja, Panie, dziękuję Ci naprawdę, że cały czas się o mnie troszczysz. Czy wichura, czy burza, czy coś się dzieje, cały czas Bóg się o mnie troszczy. Czy śpi, czy czuwa, we dnie, czy w nocy, nasienie rośnie, kiełkuje, on sam nie wie jak. I tak właśnie jest z nami, to jest nasze życie. Dzisiaj stoimy przy Panu i może powiemy, sam nie wiem, jak to się stało, że dzisiaj jestem w tym miejscu przy Panu, że Go kocham, znajomi gdzieś odeszli, a ja jestem. Pan jest wielki. Ucieszmy się tym i podziękujmy Bogu. I na tę drogę dziękczynienia Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie wielkie serca, miejcie wielkie pragnienia. I na drogę wdzięczności posłuchajmy tutaj tego teledysku Mocny w Duchu, który mówi o dziękowaniu. Jak dobrze jest dziękować Panu, jak dobrze jest być przy Nim, który dla nas cały czas działa. Do zobaczenia.